Cześć, witam Was serdecznie. Nagrywamy dzisiaj Metina Polskiego na Etolinie. Ja gram. Jak już tam ktoś oglądał pierwsze filmiki, to na Etolinie nagrywałem, DT tam nagrałem. Zacząłem wszystko palić i stwierdziłem, że nie będę ulepszał rzeczy, tylko wezmę po prostu, posprzedam jakieś tam gówna miałem, takie duperelki, syf po prostu, jak to się mówi na PL-u, który powinien leżeć na glebie, ale jednak sprzedałem i zarobiłem trochę kasy. Trochę kupiłem, bo do Gemi brakuje ile? Przed chwilą tu czytałem. Zaraz wam pokażę. Chwilunia. Do Gemi brakuje 5 ksiąg. A szarże już czwarty raz nie wczytało. I wkurwia już mnie to powoli, bo czytam tą szarżę, ohoho, od wbicia 70. I nic. I jak widać, no, logło mnie, fajnie, dziękuję. <laughs> No tak to już jest na tym PL-u. Bym musiał wyłączyć Metina. Jak mnie jeszcze raz nie zaloguje, to wyłączę Metina. I wtedy może mnie zaloguje, nie? Znaczy, no nie może mnie zaloguje, tylko nie będzie mnie wywalać, o tak. No, jak widać, ładnie mnie zalogowało od razu. Nie było żadnych lag, ani nic w tym rodzaju. No to co ja tu mogę jeszcze powiedzieć? No nie jestem jeszcze gotowy, nie mam co tu robić. Nie chce mi się FIFA nagrywać, bo przegrałem. Spadłem do czwartej ligi. Z czwartej. Boże, byłem w piątej, spadłem do szóstej. Kurwa, co ja gadam. Jestem już taki wkurwiony, że jak spadłem do tej szóstej ligi, to zagrałem mecza innego w Lola. No i wygrałem go. Chciałem go nagrać, ale mówię, ale już kurde było za późno, bo już połowa meczu była. Aura, o Boże, aura 6200. Drogo trochę. Kadeki, czwórki. Dobra, ale ja tu nie będę patrzał po sklepach. Ja tu muszę coś wam powiedzieć, bo nie będę was zanudzał samymi patrzeniami po sklepach, nie? No więc co ja tu jeszcze mogę powiedzieć? Nagram może zaraz rundkę z Lola, albo nagram Minecrafta. Chyba raczej nagram Minecrafta, bo w Lola już nie chce mi się grać. Dzisiaj zagrałem jedną gierkę i nie chce mi się. Chyba że zachce mi się, no to nagram, a jeszcze nie wiadomo. Jak coś, to będzie wszystko na kanale o godzinie 8 albo po 8, coś takiego, coś w tym stylu. Na razie.